Rody, go tell Aunt Rhody, go tell Aunt Rhody that everybody's.
Moi drodzy, ostatnio y, omawialiśmy sobie Jenę i dostałem kilka wskazówek, żeby przygotować sobie mniej więcej skrypt albo trochę bardziej e, mówić to, co sądzę i nie jąkać się aż tak bardzo. Nie skakać po tematach i tak dalej. E, zastosowawszy się do tych e, rzeczy, zobaczymy, jak nam wyjdzie opowieść o tym, e, jaka jest moja tego, moja przysłowiowa siostra, która jest, którą jest mister Grace. YouTuberka, która działa pokroju trochę jak Lilijka. Ale wpierw trzeba powiedzieć jasno, jakie były jej początki. Więc od tego tematu sobie zaczniemy dzisiejszą analizę kanału. Moi drodzy, mister Grace, siostra, jest osobą, która naprawdę miło można przy niej spędzić czas. I zarówno jako przy graniu z nią, tak i w prawdziwym życiu bywa ona bardzo miłą i sympatyczną osobą. To sprawia, że mam, yy, pamiętacie jak mówiłem o tym we wczorajszym odcinku, że mam osobę taką jaką, taką przysłowiową Kate Marsh. I właśnie Koniara, czyli mister Grace, jest właśnie taką osobą, taką Kate Marsh w prawdziwym życiu. To sprawia, że bardzo lubię z nią spędzać czas i fajnie mi się z nią gra i nagrywa. Jest to dzisiaj odcinek odpowiednio krótszy, dlatego że też jest to osoba, która dopiero zaczyna swoją działalność, ale nie, nie można powiedzieć, że nie działa, nie jest tutaj coś godnego analizy. Także zacznijmy od samego początku, co nagrywała Koniara na początek. Swoją analizę rozpoczniemy od tego, że omówimy sobie, jak kanał mister Grace wygląda. Potem przejdziemy sobie do materiałów, jakie Grace nagrywała i następnie zamkniemy sobie jej charakterem, który jest, tak jak w przypadku tej naszej drogiej Jeny, opowiedziany dość szczegółowo. Jedyny zarzut wtedy miałem taki, że skaczę z tematu na temat. Niemniej dziś postaramy się tego nie robić. Moi drodzy, po pierwsze nazwa x-Mrs.Grace. Nie taka oczywista, a tak naprawdę jest to kanał gamingowy, który pokazuje gameplaye takimi, jakimi, jak działa ich autorka. Czyli tak, aby czerpać z nich frajdę i y, miło spędzać czas. Co jest istotne, mister Grace banner, awatar i miniaturki robi sobie sama. Nie ma ona do tego wyznaczonego grafika, któremu płaci. Jest to akceptowalne jak najbardziej i godne podziwu, ale jak ja wolę korzystać z usług mniej więcej stron trzecich, żeby miło i przyjemnie sobie podziałać. Przy okazji robię to profesjonalnie dzięki, i dzięki temu mam możliwości, ale to taka dygresja. Yy, ogólnie jakby patrz, spojrzeć na awatar czy na banner, to można odnieść mylne wrażenie, że kanał mister Grace zajmuje się motoryzacją. Ale mister Grace nie nagrywa nic mniej więcej, przynajmniej na razie, związanego z motoryzacją, aczkolwiek jest ona fanką gry Ark Survival Evolved oraz Adventure, nie? I y, również lubi grę Dead by Daylight. Wielokrotnie mogliście koniarę widzieć na nagraniach ze mną, więc tutaj jak widzicie banner i awatar nie tyle wprowadzają w błąd, co nie są one na stałe wprowadzone. Ogólnie kanał stworzony trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego, ale nie jest to ogólny początek działalności internetowej mister Grace. mister Grace miała swoje początki wtedy jako widzka danych kanałów gamingowych, w tym mojego, a teraz jest to osoba, która działa też pośród nas, na przykład po podpowiedzi z naszej strony. Sam jej dopowiedziałem i teraz przeanalizujemy sobie kilka jej materiałów. Ogólnie pierwszy taki testowy <clears throat> materiał jest stworzony z nagrań dźwiękowych oraz, co jest istotne, z gameplayu. Jest to konia w Star Stable Online, gdzie jak widzicie koniara nie pokazuje twarzy. Jest to taki typowy odcinek dla youtuberów, który pokazuje im tutorial, jak można zacząć swoją przygodę na YouTube. Jest to nie tutorial teoretyczny, gdzie youtuber gada, jak to powinno się działać, a praktyczny, w którym to hmm, myślę, że kanał tej koniary jest właśnie pokazaniem, jak można czerpać przyjemność z gier. Problem e, takich kanałów gamingowych leży w tym, że ludzie nie są na nich autentyczni. Starają się udowodnić przed sobą głównie, mam wrażenie, że są czymś więcej niż tego. Koniara generalnie nie stara się udowadniać tego, że jest większa niż połowa świata, a czerpie radość z nagrywania gierek, które tego. Głównie opiera się ona na granie w gry online typu Dead by Daylight właśnie, czy tego.
Ale bywało też, że Koniara nagrywała inne gry, które mogliście wiedzie-, widzieć u innych youtuberów, w tym też u mnie. I taką grą poza Dead by Daylight, które możemy tutaj widzieć i co istotne, nie nagrywa ona tylko z nami, ze mną, ale też właśnie z Lilijką, która bardzo aktywnie działała wtedy w internecie i miło spędzała z nią czas. To sprawiało, że Koniara bardzo stała się taką sympatyczną osobą. Yy, miała też okazję zagrać z Mychą, która mm, miała nieco odmienny styl gry, ale to, co jest fajne w Koniarze, to to, że Koniara nie ocenia ludzi, tylko stara się grać jak może, bo ogólnie Koniara uczyła się w tych okresach czasu nagrywać Dead by Daylight i pokazywała, jak ciężkie bywa właśnie nauka tej gry. Wielu youtuberów czy też streamerów mówi, no ja jestem taki potężny, taki silny, jestem taka mocna, taki mocny. I, a Koniara mów, wychodziła naprzeciw z tym, że mówiła przez swoje czyny w tym, że nie, gracz to nie oznacza tego. Gracz to przede wszystkim też autentyczność. Oczywiście, jako że Lilijka również tam była, to jestem tam również i ja, ale jedną z bardziej lubianych przez Koniarę gier było World of Tanks i World of Tanks Blitz. Również Warshipsy nie są jej obce i Koniara bardzo fajnie spędzała sobie w nich czas. To sprawiało, że gameplaye z danych gierek były koniar-, u Koniary bardzo takie autentyczne. Nie były to gameplaye stworzone takie, że na odwal się, czy też tego, tylko były takie autentyczne. Przedstawiały zwykłych ludzi, którzy grali w gry i grają w gry tak, żeby czerpać z nich przyjemność. A jednocześnie jest zgrana i fajna i o ile nie natrafi na ludzi, którzy trolują gierki, to Koniara może zabłysnąć w świetle innych graczy i pokazać, jak powinno się grać w dane gry. To sprawiało, że jeśli chodzi o Koniarę, działała ona autentycznie. Generalnie Koniara nie nagrywa odcinków z montażem, tylko bez montażu. Kolejną grą, w której mogliście spotkać Koniarę, jest Project Zomboid. I tu Koniara pokazuje nam, jak autentycznie by Chodzi, dała radę ona przetrwać w świecie apokalipsy zombie. Najlepsze jest to, że ja też wam pokazywałem, że ja bym takiej apokalipsy nie przetrwał. Niemniej jednak w przypadku Project Zomboid czy świata Dying Light zamierzam zrobić na ten temat inny materiał, więc czekajcie na to, moi drodzy, cierpliwie. Niemniej jednak Koniara pokazywała, że nie wszystko, nie, wszy-, nie da się załatwić jej tak łatwo, a jednocześnie też pokazywała, że gracze nie, nie są, że świat nie składa się tylko z graczy, którzy są takimi wielkimi prosami, ale też ludzie, którzy starają się dorównać innym graczom, a też się starają grać po swojemu i jednocześnie też nie mają tak łatwo. To jest o tyle dobre, że Koniara jest właśnie taka autentyczna i próbowała dorównać, mimo że w niektórych grach ja potrafiłem mieć o wiele większe doświadczenie niż, yy, niż właśnie ona, nie? Ale jednocześnie pokazywała swoją autentyczność, dobroć i ogólnie wszystko, że yy, starała się nie zostawiać ludzi w potrzebie. Jak graliśmy razem, to wiedziałem zawsze, że na Koniarę mogę zawsze liczyć. Kolejną grą, w której mogliście ją zobaczyć, Koniara zaczęła stosować pewne sztuczki dodatkowe, typu pewnego rodzaju taki prymitywny montaż. To pokazuje ewolucję kanału mister Grace oraz też bardzo fajne podejście do gry. Ogólnie Koniara potrafi grać wszystkimi rodzajami statków, czasami nawet muszę przyznać lepiej ode mnie. Bardzo dobrze gra lotniskowcami oraz również niszczycielami, czyli coś, czego ja nie potrafię zrobić nigdy. To sprawia, że Koniara jest jedną z lepszych tego. Dlaczego stosuję zaimek Koniara, skoro kanał nazywa się mister Grace? Dlatego, że mm, ja Koniarę znam od bardzo dawna i mogę powiedzieć, że Koniara to było jedno z jej pseudonimów, które mi się na tyle spodobało, że go stosuję do dziś. I y, uważam, że taka jest, że ja ją tak zapamiętam, dlatego że ja ją tak spotkałem pierwszy raz, nie? Jako youtuberkę. Mm, a to, że kanał nazywa się obecnie mister Grace X, nie? To jest y, dygresja.
W mojej opinii. Ale czym się zmieniła koniara na przestrzeni czasu? Ogólnie, biorąc pod uwagę fakt, że koniara przez pewien czas grała właśnie w World of Warships, to od czasu, gdy koniara trenowała Dead by trenowanie konia, nie? I inne rzeczy, to od czasu, gdy nowy killer wszedł, a był to Freddy Fazbear, to koniara zaczęła grać killerami. I spodobało jej się to na tyle, że stworzyła sobie całą mniej więcej oddzielną serię, w której gra właśnie killerami. I co trzeba zaznaczyć, granie killerami koniarze wychodzi naprawdę fajnie. Nie jest to stworzone na zasadzie prosa grającego w gry, tylko autentycznej gracz, która uczy się grać killerami poszczególnymi. Grała już wieloma killerami, tym panem Freddym Krugerem, Myersem i tak dalej, i tak dalej. Przy okazji, jak widzicie, pewno koniara też robiła fajne takie mniej więcej czołóweczki, w których pokazywała co i jak. Przy czym, jak od razu należy zaznaczyć, to nie jest tutorial, w którym koniara mówi wam, jak nagrywać dane te, jak grać danymi killerami, tylko to są gry luźne, w których pokazuję wam, jak ona gra danymi killerami. Dlaczego to jest tak istotne? Dlatego, że jeśli chodzi o koniarę, to koniara pokazuje wam, jak ona podchodzi do grania danymi killerami oraz, co ważne, nie stosuje ona takich, rozumiecie, dodatkowych bodźców typu wieczna trójka, czy też właśnie nagrobek. I to powoduje, że koniara jest wyjątkowa. Nie potrzebuje ona, by wygrywać tego, żeby robić jakichś beznadziejnych nagrobków czy innych rzeczy. To sprawia, że koniara jest wyjątkowa i fajnie gra w dan-, na danych tych, na danych meczach, bo dzięki temu też dobrze się bawi. A też nie tuneluje i nie kampi jak większość graczy w, grających killerami w D B D. Oczywiście zaraz się zlecą wszyscy polscy gracze i powiedzą: nieprawda, Resilu, ja nie tuneluję. Dobra, spoczko, ale to nie zmienia faktu, że jakby to powiedzieć, koniara działa raczej tak, żeby dobrze się bawić, nie tunelować, nie kampić, a jednocześnie wygrać mecz, jak tutaj pokazała na Myersie.
To sprawia, że jeśli chodzi o koniarę, no to jakby jak natraficie na nią podczas meczu grającego killerem, to mogę, to mogę tylko powiedzieć moje kondolencje w tej sprawie. Dlatego, że koniara jest personą, która yy, owszem, nie jest wredna, nie tuneluje, nie kampi, ale jednocześnie też yy, gra bardzo konkretnie, nie? Tu na przykład mamy widok, jak koniara grając Myersem, nie wiem czy celowo, czy też nie, ale chciała, żeby ten, chciała, żeby się tam ci wyswobodzili. Mm. Ogólnie mam wrażenie, że koniara korzystała z tego, co niedawno wprowadzili do D B D, czyli zrobienie mori na tych, na ostatnim surwie. Jest to rzecz kontrowersyjna, ale jednocześnie też fajnie zrobiona. Ogólnie koniara też, co ważne, nagrywa w oryginalnej wersji językowej Dead by Daylight, czyli po angielsku. Nie zmieniła tego nigdy na polski. Czy jest to jej wybór, czy też koniara po prostu nie potrafiła zmienić tych, tego języka, to już jest dygresja i tego nie należy jej wypominać. I ona po prostu dobrze się bawi. Jeszcze z Dead by Daylight można powiedzieć, że koniara nagrywała mecz Ghostface'em, Dzwonkiem oraz Trapperem. My sobie przejrzymy tylko niektóre z jej meczów, typu na przykład granie Ghostface'em. I co jest ważne, koniara też dzięki temu, że pokazuje wam całe nagranie, to przez to widać, jak długo można czekać na mecz w, grając killerem. Trzeba mieć to na uwadze i być bardzo roztropnym w tej dziedzinie, żebyście nie mieli później zdziwienia, że długo czekacie na, w lobby podczas grania w Dead by Daylight. Koniara świetnie pokazuje to, jak grać tego. Jest też oczywiście kilka minusów w jej działalności, typu na przykład fakt, że montaż jest trochę prymitywny, ale to jest tylko do poprawki. Oraz fakt, że koniara nic nie mówi podczas nagrania, co też może widza lekko wprowadzić w taką, w takie hmm, czy naprawdę chce mi się ją oglądać? Ogólnie rzecz ujmując, tak, jest to kanał jakich wiele, dzięki Lilijce i reszcie jest to znane właśnie w ten sposób, że czy ja na pewno mam, jestem na, nie jestem na jednym i tym samym kanale? Jasne, możecie tak pomyśleć, ale nie można odjąć koniarze tego, że w przeciwieństwie do Lilijki czy innych osób, które próbują jakimś, jakoś pokazywać to, że jakby to ująć, jest, że jesteście, że doskonalicie swoje umiejętności, tak Koniara pokazuje wam sam początek tego, jak się nagry-, jak się gra, jak się nagrywa. Ogólnie jest przez to znacznie bardziej, można by powiedzieć, rozważna, nie? To sprawia, że oglądając Koniarę, to tak jakbyście oglądali taką dobrą kumpelę, która zaczyna nagrywać na YouTube i dobrze się bawi oraz, co ważne, jeśli chodzi o Koniarę jako gracza, to grając na surwach macie w niej lojalną i oddaną sojuszniczkę oraz przyjaciółkę. Jeżeli jej nie podpadniecie, to Koniara tak naprawdę bardzo wiele wam może poświęcić dla was. Między innymi może oddać za was życie. To jest bardzo słodkie i bardzo fajne. I choć są ludzie typu na przykład Mycha, która ma powiedzenie, że niepotrzebnie się poświęcasz za mnie, że mógłbyś na przykład nie, pod-, nie ściągać się za plecami killera zaraz. Ale w mojej opinii oddanie za kogoś życia jest równie słodkie, co też można by powiedzieć, że po trochu naiwne. Ale nie można powiedzieć, że jest to wredne. Ja na przykład grając z killerem jestem bardzo pocieszony, kiedy na przykład przegrywam. I choć ludzie potrafią mnie nazwać noobem, to przesyłam do nich wiadomość, że ja nie jestem noobem, tylko po prostu wyznaję zasadę fair play, nie chcę tunelować ludzi. Koniara wyznaje tą samą zasadę i tę samą regułę, tylko że o niej głośno nie mówi. Następnym problemem w przypadku kanału Koniary jest fakt, że z jej opisów niewiele wynika, nie? Yy, jako że niektórzy dają mocne wykłady na opisach, to takie krótkie opisy mogą wprowadzić gracza w konsternację. Czemu? Dlatego, że grając, że nagrywając na YouTube trzeba mieć na to dość dobrą uwagę. I w sprawach gameplayowych jest to wszystko. <clears throat> Zanim zaczniemy kwestię charakteru, zwracam się do ciebie, Grace. Nie można oceniać wszystkich zero-jedynkowo. Ja analizuję kanał i wyciągam ogół to, co robisz dobrze, a co by wymagałoby od ciebie poprawki. Także miej dystans do tego, co mówię na, podczas analizy twojego kanału.
E, a więc charakter koniary. Moi drodzy, dawno nie spotkałem się z osobą, która miałaby tak miłe i fajne podejście do ludzi, jakie ma mister Grace. Jest wrażliwa, miła, czuła. E, oczywiście możecie powiedzieć, a co z Mychą? Mycha ma e, dobre momenty, w których grając z nią jest fajnie, e, ale jest też do bólu szczera. Koniara generalnie zastanawia się zawsze, jak poczuje się druga strona w momencie, gdy powie coś. Czy na przykład kogoś nie obrazi, czy ten ktoś się nie zemści i tak dalej, i tak dalej. Jest to słodkie i fajne i fajnie mieć taką przyjaciółkę, jaką jest Koniara, bo dzięki temu spędzając z nią czas macie wrażenie, jakbyście mogli jej powiedzieć wszystko. Lilijka na przykład bardzo się z nią zżyła, tak samo jak zżyła się z Pandą, czyli z e, Natalią. E, to sprawia, że charakter Koniary jest to ciepła, miła i fajna persona, której można wiele powiedzieć, dzięki która zawsze, jeżeli zajdzie potrzeba, wam doradzi, wesprze was w ciężkiej chwili i tak dalej, i tak dalej. Więc jest to osoba, która niewątpliwie jest osobą bardzo pozytywną z charakteru, oddaną i fajną przyjaciółką, która podczas gry może oddać za was życie, a przy okazji jeszcze, co się okazuje, bardzo dobrą zagrajmerką. Yy, więc ogółem przejdźmy sobie teraz do podsumowania. A podsumowanie jest bardzo proste. Koniara jest oddaną i fajną przyjaciółką, świetną zagrajmerką i widać, że stara się dogonić resztę ludzi, którzy odgonili ją, przegonili ją dawno temu, gra, nagrywając różnego rodzaju gry i różnego rodzaju content gamingowy. Nie poddaje się ona jednak i dalej kontynuuje świetną zabawę, którą ma, bo wie, że, bo dzięki temu, co robiła, wie, że jest w tym dobra, a jednocześnie też jest ona osobą, która przyjmuje konstruktywną krytykę i dosyć przejmuje się hejtem. To sprawia, że jest ona osobą dosyć wrażliwą, więc należy brać poprawkę na ten fakt. Ale zaotacza ją grono ludzi, którzy zawsze, niezależnie od okoliczności, ją wesprą, takich jak między innymi ja, i mam nadzieję, że Koniara będzie działała po wsze czasy z taką kim zapałem, jaki ma dziś. I mam nadzieję, że będzie jej się miło to, nagry- to nagranie oglądało. Tak jak mam wrażenie, nadzieję, że wam się miło to oglądało. Zachęcam do zasubskrybowania kanału Koniary i zostawienia sobie dzwoneczka tam, bo pomimo tego, że Koniara jest troszeczkę do tyłu przed, po, jeżeli porównując ją na przykład do mnie czy do Lilijki, ale nie jest ona do tyłu z informacjami na ten temat. To sprawia, że oglądając Koniarę widzicie przemianę w YouTube'a, który jest teraz, z YouTube'a sprzed wielu lat, bo pierwsze filmy na kanale Koniary odpowiadały temu, co się działo na YouTube wiele lat temu. Mam jednak wielką nadzieję, że będziecie chcieli z nami na to oglądać dalej, jak i tą serię. W następnym odcinku z serii Kim Jest omówimy sobie Foxa, czyli bardzo znanego polskiego youtubera, który działa od wielu lat. A samą Koniarę mam nadzieję, że filmik Ci się miło oglądało, siostro. Pozdrawiam Cię serdecznie. Podsumowanie kończy się już teraz i dziękuję też Wam. I dajcie znać w komentarzach, czy po obejrzeniu kanału Koniary bar- przekonała Was ona do tego, żeby ją oglądać dalej. A jeżeli ją oglądaliście, to dajcie znać, czy, czy czegoś nie pominąłem i co Wam się podobało na jej kanale. I oczywiście pora na reklamy. Polecam zakup płyty Afirmacja Aniki Dąbrowskiej,
Książek Arkady Solskiego, w tym Krew Kamienia, Serce Lodu,
książek Katarzyny Klio-Gucewicz, w tym Księżycowe Blizny, Cienie Północy oraz Drżenia Lata. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, konstruktywny komentarz, follow na Instagramie, Twitchu. Trzymajcie się, hej, hej, popatki.